Cześć, nazywam się Grzegorz Przeliosz i witam Cię na moim kanale NAmówiony. Jeśli to, co tutaj powiem, ma dla Ciebie jakiś sens, daj oczywiście jakiegoś lajka lub zasubskrybuj nasz kanał, jeśli chcesz słuchać czegoś więcej, co, co mam do powiedzenia. Zachęcam Cię do tego, żebyś również komentował czy komentowała to, co słyszysz. Jest to dla mnie bardzo fajna interakcja z Twojej strony. To, co dzisiaj chcę Ci przedstawić i o czym powiedzieć, to jest jedno z rozwiązań tarczy antykryzysowej dla mikroprzedsiębiorstw. Mówię to o tym dlatego, że sam jestem mikroprzedsiębiorcą, a więc mikroprzedsiębiorca to jest przede wszystkim ten, który zatrudnia do dziewięciu osób. Rozwiązanie, które otrzymaliśmy, to jest pożyczka o wysokości pięciu tysięcy złotych z Urzędu Pracy. Być może to nie jest jakaś wielka pomoc dla przedsiębiorcy, który znajduje się w sytuacji kryzysowej, natomiast spróbowałem zobaczyć na to trochę z innego punktu widzenia. Jak mogę zarobić te pięć tysięcy złotych, a nie czynić sobie dodatkowej pożyczki czy kredytu? I wpadłem na taki pomysł i myślę, że wielu z Was może też, ale jeśli nie, to chcę Ciebie do tego zainspirować, aby skorzystać z tego rozwiązania, jeśli, uwaga, jeśli masz y, taką perspektywę tego, że utrzymasz ilość osób zatrudnionych w swojej firmie. Działa to w ten sposób, że jeżeli dwudziestego dziewiątego lutego miałeś powiedzmy trzy osoby zatrudnione i za trzy miesiące od wzięcia tej pożyczki również będziesz miał dalej te trzy osoby zatrudnione, widzisz taką perspektywę, to te pieniądze zostaną Ci umorzone, a więc te pięć tysięcy złotych po prostu nie będziesz musiał spłacać. Dlatego uważam, że jest, jest warto po prostu z tego skorzystać, choć nie jest to jakaś wysoka kwota dla firmy. Więc zachęcam Cię do tego, żebyś rozważył tą sytuację. Uwaga, nie wiemy, co się wydarzy przez następne dwa trzy miesiące. Dlatego nawet zachęcam Cię do tego, żebyś wziął tą pożyczkę i ją po prostu zamroził. Zamroził ją, a w momencie, kiedy przyjdzie spłata, po prostu ją spłacisz. Jeśli zdarzy się tak, że zmienisz po prostu ilość Twoich pracowników. Ja chcę z tego w ten sposób skorzystać, chcę się podzielić z Tobą tym rozwiązaniem i, i zachęcam Cię do tego, żebyś przemyślał, czy dodatkowe pięć tysięcy złotych z takiej rządowej sprawy, rządowej strony będzie dla Ciebie pomocne. Zachęcam Cię do tego, żeby nie tworzyć sobie kolejnego kredytu czy pożyczki, ale do tego, żeby wykorzystać to, żeby to mogło wpaść do Twojej, do Twojej kieszeni. Także jeśli to jest dla Ciebie pomocne, to zachęcam Cię, oglądaj nas dalej, zasubskrybuj nas, polub nas i, i bądźmy ze sobą w kontakcie. Zapraszam.